Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry Control i w dzisiejszym odcinku no, walczymy z czymś totalnie dziwnym na pierwszy rzut oka i na drugi, i na trzeci, i na czwarty. Coś, czego się nie da po prostu. Dobra, idę, schodzę na nią. No wy to jesteście S, ale... O, dobra. Kurde. Dostał w twarz, elo. Wszyscy. To powinni być wszyscy i to są wszyscy. Dobra, w takim razie idziemy tu. Coś... O. Śmieszny granat. Jakiś. Dobra, przejmujemy punkcik. Niektóre ściany się da tak rozwalać, ale widocznie wszystkie.
I don't feel right. Something in this darkness is draining me.
Nie czuję dobrze. Coś w tym roku wysysa mnie z siły. No okej, czyli trzeba siedzieć. Trzeba znaleźć jakieś źródło. A i nawet wiem, skąd takie źródło wezmę. Jeżeli mogę stąd wziąć. Nie mogę, okej. Chciałem się wycwanić, ale nie wyszło. Dobra. Tam jest, na górze. Dobra. Zdechnę od tego. Nie, to też jest potrzebne to coś. To wielu miejsc jest potrzebny ten. Kurde. To też. Dobra, na razie trzeba chyba pojechać windą. Bo nic tutaj się nie wykombinuje, ale potrzebujemy 4 baterii. O, o.
Shit. Now what?
Szlak, co znowu? Hartman został rozciągnięty.
What is that?
Pożarty przez wygłodniały głód.
Come on, elevator, time to go!
Dr Emily Hartman był zdesperowany.
Nothing even touches So you don't like the light.
Nic nie jest w stanie zrobić mu krzywdy. Zatem lubisz światła. Mamy światło!
Prawie. Ale coś jest. Światełko w tunelu. Tutaj na górę. Czy coś tu jeszcze było? Nie. Czyli trzeba znaleźć więcej tych cholerstw w takim razie. Bo nie sądzę, że jedno światło służy do wszystkiego. Ale chyba jednak się myliłem, wiecie? No nie, no niemożliwe. Dostałem czymś, niedobrze. Dobra, co to takiego może być? Wejdę wyżej. No to wygląda jak prąd, czyli coś... Generator? Nie. Lollipop? Nie no, ja wiem, gdzie on jest, ale... Tutaj powinna być albo jakaś bateria, albo ja powinienem jakoś to wyjąć, a nie mogę ani jednego, ani drugiego zrobić. Bo to wygląda jak elektryczność. Ty, jeżeli tutaj się... Tam są! Dobra. To miałem jako pierwsze odpalić, bo tutaj jest więcej tych baterii. Okej. Dobra. I got it. Mniej więcej.
I teraz ja powinienem iść tu i tam przeskoczyć. Okej, rozumiem. Rozumiem, chyba. Rozumiem. Ale jak widać, to się zesrał. Tak jest. To rzucam tu. Oj, czyli trzeba było zamyśleć się, ale ja nie umiem myśleć w takim razie. Ale to w sumie od dawna to wiadomo. <laughs> Dobra, lepiej nie marnować energii, bo ona się przyda teraz. Na razie tą bateryjkę tutaj sobie zostawię. Przejdźmy się, zobaczcie, jak to tu wygląda. Już tu mogę zejść, ale mogę też przeskoczyć górą. Co szczerze jest lepszym rozwiązaniem. Gdzie ta bateria? I tutaj miałem dojść od samego początku i tutaj pewnie odpalimy światło wszędzie. Kys, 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 byczku. Dobra. Ale jakiś potwór.
Yeah, how do you like that?
Jak ci się podoba. Sektor śledczy. Zbadaj sektor śledczy. Myślałem, że mogę iść razem z nim, ale widzę, że jednak nie. <laughs>
Brian Hennerman, 21.
Dobra, co ja tu mam do zbadania? Winda czy działa pewnie mam do zbadania. No właśnie.
Ma'am? What are you doing in investigation?
Co pani robi w sektorze śledczym?
Jesus, don't scare me like.
Rany. Langston, nie strasz mnie tak.
If you're talking right now, I can't hear you.
Jeżeli pani coś mówi, nic nie słyszę.
It's a one-way system.
To system jednokierunkowy.
Try to find an intercom.
Proszę odszukać telekom. No to interkom mamy przed sobą, ale przed interkomem jeszcze skrzyneczka, logika. I tutaj mamy trochę... Dobra, pogadajmy z nim.
Langston, it's me, Jesse.
Langston, to ja, Jesse.
I know. I can see you on the monitors.
Wiem, widzę panią na monitorach.
Cameras in there haven't worked since we sealed that sector off a couple years back.
Zainstalowane w tym miejscu kamery nie działały od czasu zamknięcia sektora kilka lat temu.
Let me guess. You sealed it because of the monster guy.
Niech zgadnę, zamknęliście go z powodu tego potwora, tak?
Wait, did you see Dr.
Chwilę widziała pani doktora Hartmana.
Hartman? Jesus, I really wish you hadn't opened that fire break.
O rety, to bardzo źle, że otworzyła pani zaporę przeciwogniową.
Okay, listen, you need to find Hartman and kill him before he gets out into the Bureau.
Okej, musi pani znaleźć Hartmana i zabić go, zanim przedostanie się do biura.
That thing is a person?
Ten potwór jest człowiekiem?
He was a person.
Kiedyś nim był.
We brought him here to study after he was,
Prowadziliśmy tutaj w celu zbadania po tym, jak przed przemianą wskutek wasz.
altered in an AWE. I forget the medical word for what happened, but the light physically hurts him.
Nie pamiętam terminu medycznego na określenie tego, co się stało, ale wiem, że światło rani go fizycznie.
Do you have a flashlight?
Ma pani latarkę?
No.
Nie.
A lantern?
Może lampę?
Headlamp? Oh, yeah, flare gun.
Reflektor.
Oh, Christmas lights.
Pistolet sygnałowy. Lampki
You can wrap them around your...
I don't have any of those, Langston.
bożonarodzeniowe mogę pani owinąć. Nie mam żadnego takiego, Langston.
Shit.
Cholera.
Okay, well, I'm sure you'll think of something.
Jestem pewien, że na pewno coś się znajdzie.
I'll keep an eye on you from the panopticon.
Będę na panią oko z panoptikonu.
This is kind of exciting, right?
Tak ekscytująco, prawda?
Maybe from where you're standing.
Chyba tylko do kogoś, kto patrzy z zewnątrz.
Right, okay, well,
Racja. W początku połamania nóg.
Okay, this Hartman thing can't have gotten very far. Let's go flush him out. Langston was right. This is kind of exciting.
To całkiem ekscytujące. XD. Dobra, czyli mam dwie drogi. Teraz jakby odszukaj Hartmana na obrzeże jednym, tam go pewnie się zrani i potem na drugim się pójdzie. Dobra, czyli tutaj nic. Jak to wygląda? Będziemy mieli dwie drogi przejścia, pewnie jedna będzie zablokowana, znając.
It's just nice to have someone to talk to, you know?
Miło mieć z kim pogadać.
Ever since I got put in charge of the Panopticon, treat me different, like I'm crazy for wanting to work with altered items.
Kiedy zrobili ze mnie szefa panoptykonu, ludzie traktują mnie inaczej. Jakbym miał nie po kolei, bo mam ochotę pracować z przedmiotami paranormalnymi.
People just don't understand the altered items like I do, you know?
Po prostu nie rozumieją przedmiotów paranormalnych tak jak ja.
I don't want to brag, but it does take a very empathetic mind to connect.
Nie chcę się chwalić, ale nawiązanie z nimi się wymaga bardzo wrażliwego umysłu.
Doesn't want to brag.
Nie wiem powiedzieć, dlaczego ludzie tak reagują.
Person.
Right.
Jasne.
Researching rare natural materials every day, and no one pays attention.
Nikt cię nie słucha, byku.
Well, maybe that's not true, but our
No cóż, może nie do końca Darling słynie. O, o! O nie, to wy! Leżysz? Leżysz. No to se poleżyłeś. Ło. Nie no. Więcej to was chyba nie było, co? Dobra, wlaź pod to. Trzeba ogarnąć, jak wejść wyżej. O, siema. Ja cię wciągnę, bo to będziesz mega fajnym okazem do ogarniania. Bo on się z nimi będzie strzelał, jak ja ogarnę, jak to wejść wyżej. Dobra. Dostał, ale ja też bym chciał się tu dostać. No byku. A ty tu jesteś. Jak oni tutaj przychodzą? Też bym chciał umieć tak przechodzić, bo oni się respią, a totalnie nie wiem jak. Chyba to głupio, że spadłem.
No ale to już są typy trochę silniejsze. O, ogarnąłem, dobra, mamy to. Ej, mogę go wziąć? XD, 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 D, D, D. Wszyscy? Chyba wszyscy. Dobra, czyli w takim razie tam jest zamknięte, więc trzeba iść tędy. Tutaj oczywiście, jakbym nie wiedział, co zrobić, jest lampa. Nie wiem, oni testują moje zdolności nie mania oczu, czy co? Jest jak to ciemno. A podobne miejsce już widzieliśmy. Podobne miejsce, niepodobne miejsce. Tak właśnie mi się zdaje. Tutaj. Okej, to mi się nie podoba. Po pierwsze słyszałem tego gościa. Mamy latarkę. Latarka by się przydała, nawet wiem do czego. Jak ją wykorzystać. Kartony. Kartony do bana. I tu mamy latarkę. Ona krzyczy ta latarka. Trochę creepy. Ale dobra, wypalmy. O, dawaj. Dawaj. S. Teraz bierzemy to. To tu trzeba iść. A i to kliknąć. Ok. Na razie jest przyjemnie. Nie ma lipy, nie ma lipy.
This is Director Faden.
Dyrektor Faden potrzebuje wsparcia.
I require backup at this location.
Let's put him down!
Uuu. Dzień dobry. To chyba znaczy, że tutaj coś się będzie działo. No ja jasne.
Ciebie wciąg... O Jezus, gówno! Nie dosłownie, ale... Wciągaj, wciągaj, wciągaj. No ty do mnie rzucasz? Chłop, co jest ze mną, do mnie rzuca. Nie wierzę. Dobra, kulka leży. Chwila. O, mam obrót. No tak, zapomniałem o tym. Będzie łatwiej z tym. Tak mi się chociaż zdaje. Chociaż tak trochę łatwiej będzie. Dobra, coś jeszcze? O, chwila. Nadmiar. Trzeba pousuwać jakieś szroty. Są jakieś nowe rzeczy, no ale pewnie tak są na lepszym poziomie, można je zdobyć, więc usunę. Dobra, trzeba jakoś wyżej. Tak myślałem, że to jakiś Brzęczyszczykiewicz będzie. Dobra, chyba powiedzcie, że to już wszyscy. Tak, to już wszyscy. O, ty się teleportujesz, śmiesznie. A co ja mam tu zrobić? Jeżeli tutaj była walka, a nigdzie nie da się przejść, to trochę dziwne. Tutaj skrzynka, no to skrzynka jak skrzynka. Może tu? Nie, to można wziąć i sobie tym rzucić. Wracać, nie wiem, czy jest sens. A, dobra, już będzie. Te plandeki cholerne, które oznaczają, że tu i tu? Wait. Tak jest. Czyli, że tu mam wejść. Albo trochę zepsułem grę, ale to też fajnie. Przynajmniej ciekawie jest. Samo ciekawe jak mam się do tego dostać, tak.
O Jezus, to... A, tu jest latarka. Dawaj ją. Zbijamy to szracidło.
All right, Ahti. Was this what you had in mind?
Okej, byku, to właśnie miałeś na myśli? Ja trochę bym z tym pochodził, bo tutaj to daje światło ładne. O, tutaj coś mamy. Giń! Dobra, jeszcze jeden gdzieś powinien być. Na chwilę odłóżmy. Weźmy skrzyneczkę, a jakże. Dobra. Dobra, ginąć, smrody. To nie chodziło o to. Jeszcze gdzieś powinien być takie obrzydlistwo w takim razie. Tu raczej nie. Nad tym było, ja nie zauważyłem. Dobra. O Jezus. Ale patrzcie, jaka różnica jak po ciemku. Totalnie. Jest taka różnica, że tu nic totalnie nie widać bez tych lampek. Śmiesznie to wygląda, ale kurde. Te lampy. To jest skrzyneczka. Ja już nie wiem, czy nawet potrzebuję te skrzynki zbierać, bo to jest takie szrocidło. Ale dobra, w tym odcinku to będzie na tyle, także trzymajcie się i elo.